Uważam, że zagraliśmy dobry mecz, mimo że pierwszy set, dużo błędów, ale potem udało się opanować te nerwy. Zminimalizowaliśmy ilość błędów i myślę, że to zaskutkowało tym, że, że wygraliśmy trzy jeden. Szykowaliśmy się na ciężki mecz, wiadomo, Wilczyce, nie wiem dokładnie, czy są przed nami, czy za nami, ale wiem, że to był mecz na szczycie tabeli. Silni rywale, więc była pełna mobilizacja przed meczem i cieszymy się tym bardziej, że taki trudny mecz udało się wygrać. Pozdrawiam żonę Kasię i wszystkich, którzy nam kibicują. Dzięki.
Chłopaki tutaj dzisiaj solidnie zagrywali, odrzucili nas od siatki i myślę, że to w wielu setach było kluczem do tego, że dzisiaj po prostu byli lepsi. Grali na pewno lepiej od nas, zagrali solidnie, no i to, no to dzisiaj wystarczyło. No my też dzisiaj nie zagraliśmy swojej najlepszej siatkówki. Gramy jutro, jutro gramy ze Środą Śląską, także musimy szybko się zresetować, zresetować głowy i jutro walczyć po prostu o trzy punkty. Pozdrawiam rodzinkę i moją narzeczoną Agnieszkę.